Cześć, to Wacław, Życie Poczciwe. Witajcie w kolejnym odcinku recenzji. Dzisiaj recenzuję książkę Wiktora Hugo, Nędznicy. Zapraszam. Jestem tuż po skończeniu tej wspaniałej książki interpretacji pana Walczaka. Audiobook słuchałem. Jest to konkretnie pięćdziesiąt pięć godzin. I to jest jedno z piękniej spędzonych pięćdziesięciu pięciu godzin z literaturą w moim życiu. Jest to książka, którą z czystym sercem chcę Wam polecić. Dobrze, że mam czarne okulary, bo wciąż ta końcówka książki to naprawdę trochę wyciskacz łez i e, aż nawet jeśli mężczyzna, e, niektórzy mówią, że mężczyzna powinien zapłakać przy oglądaniu Króla Lwa, tak na pewno mężczyzna, który czyta właśnie Nędzników, może skończyć też e, to czytanie z łezką wokół. Ale przejdźmy do książki, dla kogo ona jest, o czym ona jest. Ostatnio jestem trochę fanem literatury francuskiej, e, muszę powiedzieć, bo przez ostatnie parę lat i parę książek Balzaca przeczytałem, i parę ksią-, i hrabiego Monte Cristo. Em, także to już kolejny autor, kolejna książka właśnie z tej sfery literatury pięknej francuskiej. I to książka, która muszę powiedzieć, że chyba najbardziej dotknęła gdzieś mojej duszy, gdy, gdy ją czytałem. I to jest takie słowo, które ciężko określić lepiej niż dotknięcie duszy, bo to, co ta książka robi, to oprócz tego, że faktycznie jest napisana pięknym językiem, kunszt literacki, naprawdę majstersztyk, to o tyle są tam prawdy, które ciężko określić inaczej niż, niż prawdami takimi duchowymi, wręcz psychologicznymi, wręcz o naturze ludzkiej e, i prawdami też uniwersalnymi. Bo mimo że wszystko jest osadzone we Francji na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku, to te problemy duchowe ludzi, społeczności, ten postęp kontra tradycja, współczesność, ta nacierająca nowoczesność i broniąca się przeszłość, broniąca się tradycja, to jakby to wszystko, czego dosta-, doświadcza poniekąd każde pokolenie. Ale to, co się działo we Francji, było bardzo szczególne, szczególnie w tym okresie, bo e, nigdy jakoś tam wielkim fanem, wielkim entuzjastą historii francuskiej tego okresu nie byłem, o tyle przez czytanie tej książki e, uczysz się trochę tej historii. E, i tym bardziej jak sobie trochę doczytasz, to dowiesz się, że powiedzmy, że psychologia człowieka francuskiego, obywatela, szczególnie Paryżanina, powiedzmy, Paryż to też oczywiście pewna scena tych wydarzeń i pewne miejsce, które w pewnym sensie uplastycznia się i oddaje też to, co się dzieje z bohaterami, i pokazuje jakby to, co Najbardziej tu się przebija ten kontrast przeciwieństw, ale chciałem wspomnieć jeszcze o tej historycznej warstwie. Jest to jeden z niewielu okresów w historii, gdzie ludzie przeżyli, gdy żyli odpowiednio długo, przeżyli ścinanie głowy królom, przeżyli republikę, przeżyli, przeżyli przywrócenie republiki, przeżyli kolejne powstania, kolejne wojny, po to, żeby ponownie ustalić tak jakby kto tą władzę ma i to tworzenie się tej jednostki, tego, można powiedzieć, tej, tego poczucia, kim jest człowiek, Europejczyk, jakie ma prawa, to jest coś, co jest niesamowite. I ta, wyobrazisz sobie, że to, że to, co postrzegałeś jako najwyższą wartość, to gdzie można powiedzieć, że projektowałeś, jeśli powiemy takim jungowskim językiem, projektowałeś swoje wszystkie najwyższe cnoty na króla i temu właśnie królowi, na którym te twoje cnoty były, w pewnym sensie głowa odpada, a raczej nie w pewnym sensie, tylko dosłownie. E, nagle twój świat, można powiedzieć, że trochę lega w gruzach. Nagle gdzieś indziej ten projekt, ta projekcja musi pójść. I nagle jesteśmy w takiej pustce. I ta właśnie pustka, czy te czasy są tłem wydarzeń. Wydarzeń, które są o tyleż archetypowe. Jest to przygoda, jest to podróż bohatera, o, o ile też oprócz tego są bardzo uwydatniające taką potęgę przeciwieństw, takiego przeciągania się lub przeciągania liny w życiu. Ja to tak często odbierałem, gdy się pewne rzeczy działy. Nie ma tu takich bohaterów aż czarno-białych. Nie ma tu sytuacji, które są jednoznaczne. Są tutaj najczęściej sytuacje, najczęściej bohaterzy, którzy są ludźmi, którzy em, dokonują wyborów, następnie z których ich to życie albo rozlicza, albo nie, ale w każdym razie daje im pewien ciężar, z którym muszą żyć. Em, główny bohater Jan Valjean e, i potem łączące się kolejne wątki tworzą wspaniałą całość. Ale nie, nie ukrywam, że też zdarza się, że ta książka trochę męczy, bo zdarzają się bardzo długie opisy, zdarzają się chwile, gdzie um, już chciałoby się przejść do tego mięsa, tej historii, czyli do, powiedzmy, opowieści o tych ludziach, którzy cię najbardziej interesują, lecz autor na przykład opowiada o kloace w Paryżu, o systemie kanalizacyjnym.
Lub opowiada, już chcesz wiedzieć, co się dzieje z głównym bohaterem, on ci opowiada o wojnach napoleońskich. Tylko to wszystko się poniekąd łączy. To wszystko poniekąd tworzy tą historię i sprawia, że chce się więcej i ma się większą, powiedziałbym, że ma się większy apetyt na tą główną historię, przez to, że trochę takiego tła, takiego bajdurzenia innego jest pomiędzy tym. I to, że ta książka jest taka długa, to, że ta książka tak nas brata z tymi bohaterami, to myślę, że sprawia, że gdy przychodzisz na koniec ostatniego tomu, naprawdę łza ci się kręci wokół. Spędziłeś z tymi bohaterami tak długo, byłeś podczas tej przygody, byłeś w tej historii tak zanurzony, że kończąc nie chcesz, żeby to się kończyło. Że kończąc chciałbyś jeszcze, żeby to trwało, żeby było coś jeszcze. I to jest, to jest miejsce, to jest takie uczucie, które naprawdę się zdarza po wybitnych dziełach, wybitnych książkach. A no jeszcze o Napoleonie nie wspomniałem. Wspomniałem o królu z uciętą głową, jeśli chodzi o te historyczne wydarzenia. Potem cesarz Napoleon, potem republika, potem znowu e, królestwo, cesarstwo, e, monarchia znaczy. Także ten, ten klimat historyczny w tej Francji, w którym jest zanurzona ta książka, sprawia, że to jest bardzo wyjątkowe, bo nie wiem, czy był taki okres wcześniej w dziejach, a przynajmniej nie tak blisko nas, gdzie człowiek mógł przeżyć aż tyle okresów. I mimo tych zmian historycznych pewne problemy uniwersalne wciąż są. I Wiktor, autor, tutaj w pewnym sensie swoją wizję na rozwiązanie tych problemów e, pokazuje tak mimochodem w, tych, w tym rozwoju wypadków. Nie nachalnie ci mówi, jak uważa, że powinno być, ale poniekąd możesz wyczytać, gdzie te jego społeczno, mm, społeczno-polityczne em, wahania lub inaczej społeczno-polityczne nachylenie, w którą stronę ono jest, ty tą książkę czytasz. I nie ma w tym nic złego. Najgorzej, jak jest ktoś, kto nie ma zdania. Jest, są te wątki i to sprawia, że książka nakłania nas do zastanowienia się nad całym społeczeństwem, nad całą niesprawiedliwością, nad miejscem Boga w tym wszystkim i miejscem człowieka, nad losem naszym nędznym, jak mówi sam tytuł, ale też nad tymi radościami, które nas w życiu spotykają, nad tym, kiedy musimy puścić to, co kochamy, żeby zrobić miejsce naturze na nowe, na kolejne rzeczy pokolenia. Jak to pisze też autor, natura nienawidzi starego, ciągle chce nowego, ciągle chce przestrzeni. I tak też jest. Wiele tutaj tych przemyśleń, z których naprawdę wynika Znajomość ludzkiej natury pojawia się w opisach, w tym, co autor mówi o właśnie ludziach, o tych sytuacjach, o też całej tej politycznej sytuacji francuskiej. I tak jak wspomniałem na końcu, jest to moment, gdy kończysz czytać, w którym żałujesz, że to się kończy. I wiesz, że pochłonąłeś poniekąd arcydzieło. Mimo tych, powiedzmy, że wad, że miejscami faktycznie te opisy są rozległe, to ten kunszt tych opisów, ten kunszt tego, jak on czasem cię trochę zanudzi, powiedzmy, opisem Waterloo, o tyle to, jak pięknie ten opis jest stworzony, sprawia, że mimo że trochę nużący, to doceniasz, doceniasz to, że on jest. I doceniasz to, jak potem ten opis przydał się do reszty historii, do reszty wątków. I nie bez powodu jest to powieść, na podstawie której do dziś są tworzone adaptacje, musicale, teatralne wystawienia tych właśnie przygód, tych bohaterów. Jest to tak jakby um, wręcz tak jakby coś głęboko w nas zasadzone, powiedziałbym. Przynajmniej ja to tak odczuwałem, co tak jakby gdy czytasz, to czujesz, że to jest coś prawdziwego, tak jakby, że to są takie archetypowe uczucia, archetypowe sytuacje, coś na takim głębszym poziomie, co tak jakby czujemy, że jest prawdziwe. Nie wiem, jak to inaczej wyjaśnić, ale um, gdy takie książki się czyta z takim kunsztem napisane i tak oddziałujące właśnie na duszę, wtedy wie się, że ma się do czynienia z arcydziełem, z arcydziełem człowieka, który znał lub miał przebłyski takiej wyższej wiedzy o ludzkiej naturze. I to jest coś, czego nie da się przekazać jednoznacznie. To nie jest coś, co można przekazać w książce niefikcyjnej. Tak jakby piękno takich książek tkwi właśnie w byciu pochłoniętym. I um, szczególnie ostatnie godziny. Pierwszy tom jest naprawdę bajeczny oczywiście, ale też ostatnie fragmenty książki, gdy e, już wiesz, że zbliżasz się do końca, to są momenty, w których e, będzie ci bardzo ciężko ją porzucić lub bardzo ciężko przestać e, słuchać audiobook, bo to będą, to będą chwile, które łapią cię i nie chcą puścić. Tak było ze mną i wciąż jestem pod wpływem tych bohaterów, tych opowieści i tych emocji, które mi towarzyszyły. Aż się nie mogłem skupić na rzeczach, które powinienem robić, na rzeczach, które planowałem robić. Tak jak też było przy hrabim, hra, przy hrabi Monte Cristo.
Cały czas moje myśli były zatopione w Francji, w tym właśnie świecie nędzników, w przygodach Jana Valjean i reszty bohaterów. Bardzo, bardzo polecam. Klasyk godny tego słowa klasyk. Wielu, wielu, prawie wszyscy, którzy są zachęceni tym opisem, powinni sięgnąć po tą książkę i przed sięgnięciem po film czy po musical, myślę, że książka będzie tym, co naprawdę pozwoli Ci docenić te inne formy opowiadania tej samej historii. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław, Życie Poczciwe. Do usłyszenia i zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!